Nie no, jest git.
An announcement to all personnel.
Adrenalinka.
Please.
Latareczka. Jechana. Nie idę to nawet sprawdzić, a może pójdę. Mordo, gdzie jest ten? Gdzie jest winda? Potrzebuję iść do windy. Jak najszybciej.
Access granted. Access granted.
Nie potrzebuję nic tutaj. Gdzie jest winda, mordo? Powiedz mi. Znam to miejsce. Tu muszę iść, tu.
Access granted.
Zamknij to sobie, bo tam apteczka jest. I to załatwić to, bo oni mają broń.
Access granted.
Patrzcie, co robię. O kurde. Chyba się gubię w ogóle tutaj. Gaz, jestem odporny. Poczekajcie, coś tu było. Przyda mi się bateria. Szybciutko, myk, skok, skok. Muszę ogarnąć. O, apteczka. Nie, co to jest? Okulary. Oj, oj, oj. Ale jestem tutaj opancerzony. Jest broń, tak jak sobie to wymarzyłem. C1 1 ammo. Potrzebuję damage. I trójka. Jest git. Tylko potrzebuję jeszcze amunicji. Jest sztos. Jestem teraz niezniszczalny po prostu. To jest digielek, nie chcę. W sumie digielek? Digla wezmę. Nie mogę mieć tego. Jeden, dwójeczka, to poczuję coś, co da mi. To może być jedyneczka i R-ka.
Warning. Unauthorized D-Class personnel D1742 detected in Sublab 11 without a proper escort.
R-ka. R. Dobra.
Sending information to ship security manager.
Dobra, jest sztos. Nie, nie wracam. Idę do przodu. Jezus, ta stamina.
Przydałaby mi się jeszcze jedna porcja staminy. Strzelam do każdego. Jestem medykiem. Okulary mi się przydadzą, a ten strój to ja nie wiem. Wezmę też.
Attention all personnel. Containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Coś on mi daje w ogóle dodatkowego? Ten po prostu odporny, nie?
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Dobra. Słyszę siekę.
I'm going to cure you.
Patrzcie, jak widzę z daleka, nie? Przez te okulary.
You are not a doctor.
Nie mogę w nich strzelać, ale
I am the cure.
mogą mieć broń.
You are not a doctor.
Jest plaga. Jakby co, to spadam na dół. Chodźcie tu. Pajacyki. Oni mnie nie widzą z tej odległości. Czy oni nic mi nie zrobią, bo mam tą kamizelkę. I plaga mnie zarazi. Siema, pajace. Nic mi nie zrobi ten plaga. Na 100%. Nawet nie może jechać tą windą pewnie.
Przejmujemy wafel. Bu! Klasa D, dupa. O, nie, coś siadł.
Dobra, jadę. Ryzyk fizyk. Apteczka mam, mam pistolet. 500 HP. No tak jak myślałem. Tylko żeby nie zginąć od tego pajaców. To była sieka. O, widziałem tam kogoś. Szybciej idź, gościu, co ty robisz?
Karabin. Wywalę baterię, nie potrzebuję. Jest heavy.
Access granted.
Siekę robimy. Nie ma gościu. Potrzebuję aptekę. Mam apteczkę ze sobą chyba. Nie idę już nigdzie ten, do windy, ani nic, poczekajcie. Tylko zrobię czwóreczka, czwóreczka. Nie, trójeczki nie chcę. I piąteczka. I jedyneczka. Aha, dobra. Stój! Stój! ID! ID!
ID.
Kto ty jesteś? ID!
I.
ID!
NT. ID.
Jestem medyk! Medyk jestem! Dobra, jestem medyk.
No, a ty? A ogólnie powiedziałam, aha, nie, śmiałki, ale nie plagu, zombie plagu.
A ty kim jesteś dokładnie?
No, ochroniarz.
Ej, to musi eskortować, bo cztery dupy zabiłem prawie.
Drugi ochroniarzy.
I kilka zombie.
To nice. Dobra, chodź. Spróbuję cię eskortować. Ja nie.
Masz kartę? Chodź, wychodzimy stąd. W prawo chodź. W prawo. Wychodzimy z tego bagna.
Danger. Containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Uważaj, bo jest goc, nie? Goc jest, uważaj.
Jem te już.
Warning. Multiple breaches for containment chambers in safe storage area 1.
Szybko, szybko, szybko. Wchodzą chyba. Teraz szykuj się na ostrzał mocny.
Access granted.
Idą, idą, są na daleko. Nie wiem, czy to jest, kto to jest. Idzie ktoś w kamizelce zbroi, wiesz? Mam okulary, wiesz? Widzę. On chyba też mnie widzi. Podchodzi tu powoli. Widzi mnie. Idziemy, chodź. Stój!
Strzelam się.
Stój!
Daj dom! Daj dom! Dobra, dobra, dobra.
O kurde. O kurde. <laughs> Co się stało w ogóle? Tam jest nieśmiałek. Muszę wrócić po apteczkę. Dobra, spokój. Dobrze, zabiłem ich chociaż. Nic nie widzę w tej zbroi. No przynajmniej żyję jeszcze dzięki niej. Muszę iść po apteczkę. Nie wiem, tu jest apteczka w ogóle, czy coś?
Access denied. Access granted. Access granted.
Dobra, użyję swojej apteczki.
Access denied.
Error. Cell 7 manual override engaged.
Chyba tylko ja przeżyłem przez tego nieśmiałka. Zabiłem dupę przynajmniej i goca obiłem. Zbiorę trochę amunicji. Pójdę tędy. Pójdę tędy, bo Tu jest apteczka, mogę tu iść.
Danger. Containment zone overall decontamination in T minus 5 minutes.
Dobra, dobra, dobra. Spokój. Wow. Ale trupy, wszędzie trupy leżą. Widzicie tą rzeźnię? Co tu się stało? Co tu się stało? Mogę coś wziąć? Nie, nie, nie biorę chyba nic. Wolę się skupić na swoim zadaniu. Tędy pójdę. Mogłem radio wziąć w sumie. Otwarty jest. To jest gate A. Zawsze to samo, tutaj wchodzę i zawsze ginę, nie? Dobra, spróbujmy tym razem. <laughs> Okej. O nie. Stop! Jezus, co za debil. To jest mój. To ja, medyk! Dobra, idę stąd. O kurde. Dobra, idę się wyleczyć lepiej. Ulecz się, dobra. To ja medyk! Medyk! Ej! Medykiem jestem, halo! Nara, pajace. Ej, w sumie oni muszą mieć odeskortować.
Dobra, wracam tam. <laughs> Nie, ej, mogę tam uciec. Nie, on do mnie mówi, cwaniaku, chodź tu cwaniaku czy coś. Idę po radio, zastanawiając się. Wrócę po radio. Poczekajcie, rzucę. Stój!
Siema, naukowkę!
Ej, ja myślę, że to są... To niezły gościu!
Siema, naukowkę!